Bądź pozdrowiona, Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Nieustającej Pomocy, z największą ufnością przychodzę dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczę na moje zasługi, ani na moje dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. O Matko Nieustającej Pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, błagam najgoręcej, abyś wyprosiła mi u Syna Twego tą łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Prosimy Cię, Matko Nieustającej Pomocy, za chorych, abyś ich uzdrowiła, za strapionych, abyś ich pocieszyła, za płaczących, abyś im łzy otarła, za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była, za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała, za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła, za kuszonych, abyś ich z sideł szaleństwa wybawiła, za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała, za wszystkich zmarłych, Twoich czcicieli, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła, za wszystkich, którzy cierpią dla prawdy, sprawiedliwości i wolności. O wysłuchanie wszystkich próśb naszych módl się za nami, Matko Nieustającej Pomocy, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. O Maryjo, przyjmij dziękczynienia nasze. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy, za nawróconych na drogę prawdy, za uzdrowionych z choroby, za pocieszonych w strapieniu, za ocalonych z rozpaczy, za podtrzymanych w zwątpieniu, za wyzwolonych z mocy grzechu, za wysłuchanych w błaganiu, za litość nam okazaną, za miłość Twą macierzyńską, za dobroć Twą niezrównaną, za opiekę w miejscach pracy, za chleb codzienny, za radości i smutki nasze, za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone.
Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, niech Ci będzie chwała, cześć i dziękczynienie od wszystkiego stworzenia, a nam odpuszczenie wszystkich grzechów, łaska i miłosierdzie przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech Przenajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą i niech Cię obdarzy czułą miłością, a Jezus niech na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi, a Anioł Stróż niech towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.